Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejną analizę mojej partii z Lubartowa. No i przy tej okazji muszę Wam opowiedzieć chyba o największej fobii każdego szachisty, który stara się wbijać jakieś tytuły międzynarodowe. To była partia z mistrzem międzynarodowym Krystianem Kuźmiczem. No i zobaczcie Wikipedię tego zawodnika. W dwa tysiące jedenastym roku zdobył pierwszą normę arcymistrzowską, w dwa tysiące dwunastym roku wbił drugą normę arcymistrzowską, w dwa tysiące czternastym trzecią normę arcymistrzowską, no i w dwa tysiące piętnastym roku miał najwyższy ranking w karierze, czyli dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt sześć. Więc można powiedzieć, że do tytułu arcymistrza zabrakło mu właściwie trzech zwycięstw, bo y, ogrywając zawodnika na mniej więcej podobnym rankingu dostajesz pięć oczek, więc trzech zwycięstw brakowało do tytułu arcymistrzowskiego. I muszę wam powiedzieć, że to jest y, sytuacja, której ja osobiście się najbardziej obawiałem i wydaje mi się, że między innymi dlatego tak ciężko byłoby, było mi wbić tę ostatnią normę na mistrza międzynarodowego, bo naprawdę no, czasami jesteś o włos i autentycznie w samej Polsce znam kilka, może jakbym się skupił, to nawet kilkanaście przypadków zawodników, którym jednej małej rzeczy brakuje do wyższego tytułu. No i czasami ta jedna mała rzecz no, jest nie do wbicia przez kilka czy kilkanaście lat, no i taki szachista lata za tą ostatnią normą po całej Europie, no a wbić ciężko. No i teraz zobaczcie, no kuriozalna sytuacja tak z szachowego punktu widzenia, no bo wiadomo, że ten zawodnik jest o klasę lepszy ode mnie, no a mamy ten sam tytuł. Więc kurczę, no okej, system, system tych tytułów no jest poniekąd fajny, tak? Bo przez to, że tak ciężko jest te tytuły wbijać i te zasady są tak rygorystyczne, no to faktycznie jak już się osiągnie ten tytuł, no to jest fajnie, ale czasami no milimetrów brakuje. No dobrze, i tutaj partia zaczęła się od E cztery C pięć, partia na dziesięć minut plus pięć sekund, no i przeciwnik zagrał E sześć. Ogólnie wydaje mi się, że to pierwsza nasza partia, nigdy wcześniej nie graliśmy ze sobą, ale kojarzyłem zawodnika z innych turniejów i wydaje mi się, że on lubi takie zadymiarskie pozycje bardziej, taktyczne, więc stwierdziłem, że nie będę tutaj szedł w otwartego Sycyla, co zazwyczaj gram, Mam tutaj w repertuarze też taki bardziej spokojny wariant, czyli posunięcie G trzy. No i to zdecydowałem się tutaj wybrać. Przeciwnik skoczek C sześć, no to ja goniec G dwa, przeciwnik skoczek F sześć z atakiem na tego pionka. No i tutaj sprawa wygląda w ten sposób, że wiele osób gra D trzy albo skoczek C trzy, no bo jakoś tego piona z E cztery trzeba tutaj zabezpieczyć. Natomiast ja preferuję tutaj posunięcie hetman E dwa, co też w tej partii zagrałem, ponieważ mój pomysł na tę pozycję jest taki, żeby zrobić roszadę, zagrać wieża D jeden i później C trzy oraz D cztery, czyli w taki dosyć łopatologiczny sposób ja po prostu będę chciał całkowicie zająć centrum pionami. No i z obiektywnego punktu widzenia pozycja w równowadze, jak to po Stockfishu zresztą widzicie. Natomiast na takie blicowo, rapidowe partie to wydaje mi się, że wariancik siada idealnie. W klasykach też wielokrotnie to stosowałem z dobrymi rezultatami. Także bardzo prosty, fajny plan. Natomiast przeciwnik tutaj zareagował faktycznie w najlepszy sposób, ponieważ zagrał E pięć, no i teraz ten cały mój plan z C trzy D cztery jest mocno utrudniony. Ja zrobiłem roszadę, on goni C siedem, ja C trzy, czyli cały czas tutaj e, chcę zabezpieczyć chociaż to pole D cztery, no i być może kiedyś tam to D cztery przeprowadzę, ale na ten moment no jest to mało prawdopodobne, bo jeżeli D cztery zagram od razu, to przeciwnik po prostu powybija. No i teraz owszem, mógłbym zagrać jakieś wieża D jeden, no ale przeciwnik zagra goniec C pięć, mógłbym zagrać skoczek D dwa z planem skoczek B trzy, ale po prostu to wszystko jest spóźnione, bo przeciwnik ma skoczek G cztery i na ruch skoczek B trzy ma D trzy. I teraz okazuje się, że są problemy z punktem F dwa. I to jest bardzo brutalna część szachów, ponieważ wielokrotnie się okazuje, że plan może być dobry. Chciałbym zagrać to D cztery, ale to jedno tempo, ten jeden ruch decyduje o tym, czy dany plan da się przeprowadzić, czy też się nie da. Mówią, że szachy to tragedia jednego tempa, no bo właśnie w zdecydowanej większości przypadków, gdybyś dostał jeden gratisowy ruch, no to wszystko byłoby idealnie. W partii D trzy, wobec tego, skoro D cztery zagrać teraz nie mogę, no to trzeba w inny sposób zakończyć rozwój. Przeciwnik D sześć, no to ja A cztery, żeby utrudnić atakowanie przeciwnikowi na skrzydle hetmańskim. No i tutaj miałem oczywiście na radarze przygotowanie kiedyś posunięcia F cztery, żeby atakować na skrzydle królewskim. Dobra, co za zabawa, nie wiem czy słychać, ale pies przez sen szczeka.
Dobra, w partii H sześć, to przyznam szczerze, że podczas partii tak nie byłem co do tego ruchu przekonany, ale domyślam się, że to jest przygotowanie ruchu goniec E sześć, żebym ja tam nie mógł zagrać skoczek G pięć z atakiem na tego gońca, no bo to przyspieszyłoby mi zagranie posunięcia F cztery. No więc w partii skoczek A trzy, goniec E sześć, skoczek C cztery, no i przeciwnik A sześć, czyli przeciwnik faktycznie chce sobie przygotować posunięcie B pięć. No i tutaj powinienem zagrać grzeczne skoczek F D dwa. I tutaj plan jest taki, żeby zagrać później A pięć i przejąć pole B sześć. Żeby, wiecie, zawsze po B pięć było bicie w przelocie. Od razu tego A pięć nie mogłem zagrać, no bo bicie, bicie i tracę piona. Więc skoczek F D dwa bardzo przydatne zagranie. B pięć w tej konfiguracji nie byłoby takie cudowne dla czarnego, ponieważ ja będę w stanie przejąć pole D pięć, będę w stanie zagrać F cztery, więc tutaj mam po prostu idealną koordynację dla moich figur, co jest oczywiście bardzo dobre. Natomiast ja w partii zagrałem skoczek E trzy od razu, ponieważ chciałem zagrać skoczek H cztery z planem wjazdu na F pięć, no ale mój przeciwnik tutaj, kurczę, no trzymał rękę na pulsie, muszę powiedzieć, od razu wypatrzył, co ja tutaj kombinuję, no i od razu też to odbił, bo zagrał wieża E osiem, no i teraz zawsze jak wjadę na F pięć, to może zagrać goniec F osiem i tego skoczka przegonić, co oczywiście jest problematyczne. No więc ja skoczek D dwa z planem wiadomym, no ale przeciwnik jest tutaj szybszy. I właściwie powinienem tutaj powybijać yy, właściwie do takiej sytuacji. No i tutaj no jest ok. Zagram skoczek C cztery, przygotuję sobie to F cztery. Pozycja faktycznie mocno się uprościła, ale no ten mój goniec na E cztery bardzo fajnie stoi i może będę miał jakieś możliwości atakowania na tego piona E pięć, więc ma to jakiś sens, chociaż powiedzmy bez przesady. Natomiast ja w partii no pograłem, trzeba powiedzieć, zbyt optymistycznie, no ale partia na dziesięć minut plus pięć sekund, więc wiadomo, w niedoczasie zawsze są szanse odwrócić rolę spotkania. I zagrałem tutaj skoczek F pięć. No i teraz właśnie problem jest taki, że nie mam co zrobić z tym skoczkiem z D dwa. Nie jestem w stanie zaatakować punktu H sześć, no więc po prostu G sześć jest nieuniknione. Ja pierwotnie chciałem grać G cztery, no ale to by było po prostu głupie.
ze względu na G sześć. No i teraz jak odejdę, no to bicie na G cztery. Więc plan był dobry, y, tylko spóźniony, bo zagrałem H trzy, no i teraz przeciwnik mnie już wygonił y, i y, zajął przewagę w przestrzeni. Ale dalej, o dziwo, ta pozycja mi się całkiem podobała. No bo stwierdziłem tak, jeżeli zagram F cztery, no to nie może być tutaj źle. No bo później sieknę F pięć, no i dobra, on tam będzie miał jakiś atak na hetmańskim, no ale ja tutaj odpalam konterkę na królewskim, no i w sumie jest to pozycja z potencjałem. No ale tutaj po prostu mm, fatalnie to oceniłem, bo y, wariant powiedzmy, że poli- policzyłem dobry, y, no tylko finałowa pozycja zamiast być dobra, to jest po prostu przegrana. No ale to nie koniec partii, bo jeszcze dużo figur na desce. Tutaj policzyłem cały ten forsowny wariant z tymi wymianami. No tutaj powinienem zagrać skoczek A trzy i po prostu się bronić, ale ja uznałem, że poświęcę pionka i że tutaj będę miał niezłą inicjatywę, bo skoczek F sześć szach już grozi, mam C cztery, mogę tego gońca przeganiać, jakaś tam presja na H sześć jest i uznałem, że w sumie pion w plecy, ale naprawdę mam tutaj niezły atak. No ale przeciwnik tutaj roztropny król H osiem. No i król H osiem jest naprawdę wrednym ruchem, ponieważ teraz no nie mam żadnych sztuczek, na które liczyłem. Ale uznałem, że zgodnie z planem idę tutaj C cztery. No i mój plan był taki, że jak on odchodzi, to ja biję na C pięć. No i teraz mam naprawdę zdrową pozycję. Przeciwnik oczywiście ma przewagę w centrum, no ale wiecie, jeżeli ja kiedyś B cztery przeprowadzę, no to też nie będę płakał w tej sytuacji. No ale przeciwnik po prostu brutalnie skasował mi tego skoczka i okazuje się, że tutaj jest idealny układ dla czarnego. Po prostu nie jestem w stanie zatrzymać tych pionów. Z daleka, patrząc na tę sytuację, no to mi się wydawało, że ja mam parę gońców, że mam tutaj przede wszystkim po białych polach fajną kontrolę i że to jest cudowna pozycja. Natomiast okazuje się, że no nie mam takiego sposobu, żeby te piony zatrzymać. No więc odszedłem. Teraz F pięć zagrać nie można, bo pion wisi, no ale przeciwnik obronił i zagrałem F cztery. No i wydawało mi się, że taka sytuacja będzie ok, ale nie będzie ok, bo wchodzi tutaj skoczek D pięć. Czyli oczywiście atak na hetmana, no i tutaj są różnopolowe gońce. No i dobrze wiecie, jak to z tymi różnopolowymi gońcami bywa.
Z jednej strony mam piona w plecy, ale z drugiej strony w końcóweczce, jeżeli tutaj nie dostanę mata, no to są naprawdę bardzo fajne szanse na remis, więc w sumie potencjał na ustanie tej sytuacji jest. No i tutaj zabawna sprawa, bo w tym momencie prawie na czas przewaliłem, bo zacząłem liczyć hetman B osiem szach, czy tam jakieś hetman B F siedem, różne takie akcje i się spostrzegłem, że mam dwie sekundy na zegarze, więc na partyzanta zagrałem H cztery, no i z dalszym planem H pięć. Uznałem, że jeżeli osłabię pozycję króla przeciwnika, to to da mi szansę na kontrę. No i faktycznie, tutaj hetman F pięć i jakieś tam szanse się pojawiają. No i tutaj przeciwnik wybił, ja odbiłem, on wjechał na E trzy, no i uznałem, kurczę, no są tutaj naprawdę duże szanse na remis. Tutaj obaj mieliśmy już kroplówkę na zegarze. No i cóż, dwa piony w plecy, ale mam niezłą blokadę po białych polach. No więc podszedłem tutaj oczywiście królem, przeciwnik zabezpieczył pionka. No i teraz tutaj no, popełniłem gruby błąd, bo uznałem, że ustawię twierdzę. No i ustawiłem twierdzę, ale po prostu Zugzwang moją twierdzę rozwalił. Powinienem postawić na aktywność króla, przestawić tego króla jak najwyżej i teraz goniec tutaj wszystko blokuje i no to jest po prostu nie do przebicia. Natomiast ja zagrałem goniec F trzy z planem zagrania posunięcia G cztery i z daleka mi się wydawało, że ta pozycja ma sens, a okazuje się, że nie ma sensu, bo przeciwnik po prostu podchodzi tutaj królem i goniec E pięć. I nie mam gdzie się ruszać, bo jak ruszę się gońcem, to stracę pionka, a jeżeli się ruszę królem, no to stracę tego gońca. No więc tutaj klasyczne oddanie tempa, no ale biały nie ma żadnego ruchu, który, <laughs> który pozwala utrzymać tę twierdzę. Mój przeciwnik jest cały czas aktywnym zawodnikiem, ma ranking dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt, więc autentycznie do tego dwa tysiące pięćset no nie jest tak daleko, więc ja osobiście liczę, że parę dobrych turniejów i ten tytuł arcymistrza finalnie wbije. Byłaby to bardzo fajna historia, no i oczywiście fajnie, żebyśmy w Polsce mieli kolejnego arcymistrza, bo potencjał u niego zdecydowanie jest, no siła gry jest, ale no czasami jest tak, że gwiazdy się dobrze ułożą i akurat zagrasz te dwa czy trzy dobre turnieje z rzędu, nabijesz te trzydzieści oczek, a czasami jest tak, że raz grasz dobry turniej, raz grasz słaby turniej, raz grasz dobry turniej, raz grasz słaby turniej, no i tak się telepiesz mniej więcej w okolicach tego samego rankingu. Więc no nie powiem, że to jest kwestia szczęścia, chociaż czasami tak by się wy-, wi-, wydawało, ponieważ Widywałem zawodników, którzy na przykład mając siłę gry dwa dwieście pięćdziesiąt wbijali tytuł mistrza międzynarodowego, do czego trzeba mieć, do czego trzeba mieć no teoretycznie siłę gry dwa czterysta elo, no bo jeżeli dobrze się ułożą trzy turnieje, no i z tego dwa dwieście pięćdziesiąt jesteś w stanie wejść na dwa czterysta, jednocześnie siekniesz trzy normy i autentycznie widywałem takie przypadki, że zawodnik tak w trzy turnieje wbijał na dwa czterysta i później z powrotem zjeżdżał na dwa dwieście kilkadziesiąt, no ale tytuł już zostawał. Natomiast z drugiej strony widywałem zawodników, którzy siłę gry, siłę gry mają przez lata, a no gdzieś tam tego, tej, tej serii zwycięstw brakuje, żeby tego rankingu dobić do odpowiedniego pułapu. Także krótko mówiąc, muszę powiedzieć, że wbijanie tych tytułów szachowych to no, droga przez mękę, więc jeżeli nie chcesz być zawodowym szachistą, to zdecydowanie nie polecam. Lepiej sobie siedzieć na tym dwa tysiące elo i mieć frajdę z grania w szachy.